Chciałbym jeszcze pewne kwestie dotyczące jego osoby rozwinąć, sprostować. Wiem, że wcześniej czy później na pewno pojawią się komentarze, pewnie też się jakiś hejt wyleje. <clears throat> Ale wiem, że pojawią się pytania i ludzie zaczną się dopytywać trochę i po prostu chciałbym pewne rzeczy może rozwinąć, inne trochę bardziej wyjaśnić. Pierwsza rzecz, jaka przychodzi mi do głowy, to jego wygląd. Tak jak wspominałem, że ćwiczył, zapalczywie ćwiczył. Nie wiem, czy wiecie, ale jego ojciec był sportowcem w kategorii seniorów, startował w różnych zawodach, na różne zawody jeździł. W rzucie młotem, czyli rozumiecie, to kawał, trzeba trochę siły mieć. I czasami jak jeździliśmy z Matiasem na siłownię, ćwiczyliśmy z jego ojcem, to jego ojciec po prostu mówi: synu, mówi, skąd ty tyle pary masz? A Matias, no prawie 2 metry miał. Miał prawie 2 metry i przed śmiercią ważył prawie 130 kilo. 130 kilo ważył chłop, który ma 2 metry. Nie wiem, czy jeżeli ktoś z was się interesuje kulturystyką, to chyba wie zawodowi kulturyści ile ważą, jak wyglądają. No to możecie sobie wyobrazić. Nie był gruby, był po prostu masakrycznie duży. Masakrycznie duży był. Prawie 170 kilo na ławce wyciskał. I kiedyś jego ojciec się mnie spytał, już po śmierci Matiasa, czy Piotrek brał sterydy. Jak rozmawiał ze mną któregoś dnia, jak z nim rozmawiałem, to padło takie pytanie. Bo po prostu nie mógł wierzyć, że on tyle pary ma i w ogóle tak wygląda. I tak, na pewno się pojawi takie pytanie. Nie, nie brał Matias sterydów. Jedyne, co on brał wtedy i się śmiał z tego, to mówił, no muszę się przyznać, jadę na glutaminie i na kreatynie, ale miał taki plan. Miał taki plan, powiedział mi kiedyś, że mówi, ja wezmę sobie coś, jakiś metanabol czy coś tam tak delikatnie. Jak dojdę do 190 kilo na ławce i się zatrzymam. Mówi, bo takie moje marzenie jest 220, 230 wycisnąć. Mówi, wystarczy. I po prostu to był właśnie jego plan. On po to ćwiczył, żeby właśnie któregoś dnia wyjść na scenę. Wyobraźcie sobie, ile to trzeba pracy włożyć w ogóle, żeby w ogóle takie coś zrealizować. Wyobraźcie sobie, codziennie wstawał, tak jak mówiłem, o 7 rano. I nie było, że noga boli, głowa, ręka, źle się czuję, później sobie poćwiczę. Nie. Od rana ćwiczenia, rymy, pisanie, czytanie, w ogóle Jakaś abstrakcja. Weźcie, wyobraźcie sobie, czy ktoś z was byłby w stanie, nie wiem, 6 lat się tak poświęcić, żeby w ogóle zrobić coś. Zastanówcie się, naprawdę. I po prostu, nie wiem, no ja powiem wam, największy żal to mam za to, że w ogóle nie wiem, może pewne osoby mnie zrozumią, no po prostu był moim kolegą, jest mi, po prostu krew się we mnie gotuje, jak, nie wiem, czytam, ktoś mi przysyła takiego, nie wiem, przysyła mi takie zapytanie, czy to prawda, że Freeze był gangsterem. No po prostu się krew we mnie gotuje. Jakieś, ja nie wiem, naprawdę myślałem po jego śmierci, to myślałem, że to jego środowisko coś zrobi, byłem o tym pewny. A tu w ogóle kilka osób wspomniało tam parę zwrotek jakiś i ten kawałek gangsterka, no po prostu mi ręce opadły. Ręce mi opadły. I zaczęła taka fama właśnie iść, bo tak jak mówiłem, to ludzie sobie dopowiedzieli później sami. Gangster. Po prostu dla mnie to w ogóle nie do uwierzenia, jak kolejny raz wam powiem, jak ja się dowiedziałem o jego śmierci, jeszcze pół biedy, żeby nie wiem, źle dobrałem słowo, no ale żeby pod samochodem zginął w wypadku, no to bym naprawdę, ale w ogóle co? Zastrzelili go? Po prostu dla mnie to jest, ja nie wiem, jakieś... I to, co się później stało, ci, nie wiem, ci koledzy nasi, że nie wiem, nie zostawili go gdzieś, gdzie chodzą ludzie? Pod szpital? Mogli go pod szpitalem, przecież on by przeżył. On dostał postrzał w brzuch i w nogę. On by przeżył, przecież nie po takich postrzałach ludzie przeżywali. To jeździli w ogóle gdzieś z nim godzinę, to w ogóle poważne jest? To poważni biznesmeni, gangsterzy. Jakieś w ogóle, jakieś, nie wiem, nieporozumienie. Wiem, że kiedyś puścił mi kasetę Magika. Jakieś tam, nie wiem skąd on zdobył kasetę, puścił mi kasetę i był naprawdę pod wielkim wrażeniem. Mówi, zobacz, mówi w ogóle jak koleś, kurde, zajebiście rymuje. I no wiemy, co się z Magikiem stało. Wiem, że gdyby nie nie śmierć magika, to na pewno by się spotkał z nim, bo ja pamiętam, on mi kiedyś powiedział, mówi, ja bym chciałbym, żeby ktoś mnie rozwalił normalnie na łopatki, na rymy. Chciałbym, bo miałbym motywację, żeby się lepiej postarać, żeby naprawdę, żeby, mówi, miałbym motywację wtedy, żeby jeszcze lepiej coś robić. I naprawdę był, ja wam... <laughs> Ten jego wyraz twarzy, jak on wtedy do mnie przyszedł, tam płytę kupił. Nie powiem, czyja to była płyta. Jak sobie powrócicie do tych starych nagrań z przełomu lat 90, 2000, bardziej 2000, to <laughs> pewnie znajdziecie i będziecie wiedzieć, o kim mówię. No po prostu on miał... Mówi, jak można w ogóle coś takiego zrobić? Jak można nagrać? Mówi, co to w ogóle ma być? I wiem, że to osoba znała go. To był jego dobry kolega, to był. Z którym razem chodzili do hybryd się wtedy chodziło, nie? Mówi w ogóle, mówi, co to w ogóle jest? Mówi, jest mi wstyd. Mówi, Wojtas, jest mi wstyd, że ja mam w ogóle cokolwiek wspólnego z rapem. W tym momencie jest mi po prostu wstyd za to, no. To jak w ogóle jego wyraz twarzy jaki był. Coś w ogóle, to jego całe życie było. Zastanówcie się, żeby ile to trzeba samozaparcia mieć, żeby codziennie tak ćwiczyć, codziennie pisać rymy. On mi tyle razy mówił, mówi, myślisz, że mi się chce? Wstawać o 7 rano i cały dzień, kurde, mówi, też mi się nie chce. Mówi, czasami muszę się zmuszać. Ale on był taki, że on potrafił sam siebie nakręcić, on sam siebie nakręcał. Co na przykład co do kwestii palenia. W tym momencie można na szczęście o tym otwarcie mówić, bo historia, znaczy sytuacja palenia marihuany w Polsce, no jest takie coś jak marihuana lecznicza, prawda? Można receptę iść sobie kupić normalnie. Szkoda, że nie dożył tych czasów, bo to było też jego marzenie. W ogóle jego, ja pamiętam, jak on mi mówił, kurde, mówi, nie po to, dużo palił, bardzo dużo palił. Mówi, ja nie po to jaram, żeby się najarać i siedzieć, zamulić gdzieś. Właśnie mówiłem o tym, że tylko żeby nie zamulać, nie zazipiać, nie zamulać. I on tak właśnie, samo podejście do jego palenia marihuany. Mówi, ja nie po to palę, żeby usiąść i się zamulić albo nie wiem, iść spać, tylko po to, żeby coś, kurde, Spożytkować jakoś to. Mówi, bo iść sobie zamulić, czy iść spać, to ja mogę, to nie trzeba palić. Żeby coś zrobić fajnego później. Dlatego mówię, że dlatego wspominałem, że on był taką, po prostu takiej osoby nie spotkam już. No sam siebie, a przy okazji, że sam siebie nakręcał, to jeszcze innych. Mówię, a nie zaś dawaj, co ty kurde zazipiasz. I taki po prostu był, nie wiem, no nie spotkam takiej osoby już, po prostu nie spotkam. Wiem o tym, że nie spotkam takiej osoby. I chciałbym kolejny raz, chciałbym się zwrócić do osób z polskiej sceny hip hop. Naprawdę, panowie, zastanówcie się. Wiecie teraz, jak wygląda prawda o tym wszystkim. Że to w ogóle nieporozumienie jest z tą gangsterką. Panowie, to był też wasz kolega, naprawdę. Nie zależy wam na tym, żeby jakoś... W ogóle co wam zależy? Nagrać jakiś, nie wiem, kawałek, dwa, nawet płytę. Weźcie się, zbierzcie do kupy. Co wam zależy? Przecież ludzie i tak będą tego słuchać. Naprawdę. Czy macie coś do stracenia? Wiem, że on z Woltem chciał nagrywać, bo też mi mówił, że chciałby powrócić do nagrywania z Woltem. Jeżeli Wolt obejrzysz to kiedyś, to chciałbym ci wyjaśnić jedną rzecz. On nie miałeś z nim kontaktu, nie dlatego, że on nie chciał gadać, nie wiem, z tobą, z wami ogólnie. Opowiem o tej historii, bo też pojawią się pytania pewnie, jak nie opowiem, o co chodzi. To od razu wyjaśnię. Przyjechał do ciebie któregoś dnia z kolegą i ten kolega kupił od ciebie mikser, czy chyba mikser to był, o ile mnie pamięć nie myli. I wiem, że nie do końca się zachował w porządku, po prostu powiedzmy delikatnie nie rozliczył się do końca tak, jak powinien. I po prostu Matiasowi było wstyd. Wstyd mu było za tego kolegę. On dlatego się nie odzywał do ciebie, bo mu było wstyd. On mi tyle razy mówił, mówi właśnie z Woltem, mówi chciałbym z Woltem nagrywać. Nagrywałeś kiedyś z nim. Naprawdę, panowie, zastanówcie się, zastanówcie się naprawdę, bo szkoda, szkoda, zobaczcie w ogóle chłopak, całe to było jego całe życie. Całe życie on po prostu wstawał rano i kontrolka w głowie to był hip hop. Wszystko, co robił, to robił właśnie dla tej muzyki. Dlatego to robił. Nie tak powinno to wyglądać, nie tak powinni go ludzie zapamiętać. Tak jak mówiłem, ja jestem nikim. Ja nic nie mogę zrobić. Próbowałem kiedyś coś zrobić.
Z muzyką. Niestety hip hop to nie jest moja bajka. Próbowałem, owszem, tak sobie pomyślałem po jego śmierci, że naprawdę byłem święcie przekonany, że coś zrobicie. Byłem pewien. I po prostu po tylu latach nic. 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 W zapomnienie w ogóle. Jest mi po prostu, nie wiem, no był moim kolegą i że taka opinia w ogóle jakieś nieporozumienie to jest. Po prostu nieporozumienie. Powiem wam coś, czego może nie powinienem mówić, może nie wiem, pomyślicie, że debilem jestem, że jakiś głupi jestem, ale tego dnia, którego on umarł, pamiętam, pojechałem się z nim spotkać, spóźniłem się 15 minut, bo żebym z tej swojej zabitej wsi doczłapał się tam wcześniej, to bym pojechał z nimi. 15-20 minut się spóźniłem. 15-20 minut się spóźniłem. I wróciłem do domu i pamiętam, w nocy się obudziłem, brzuch mnie strasznie bolał, w ogóle się tak jakoś strasznie dziwnie się czułem. Obudziłem się tak, jakby mnie ktoś, nie wiem, szarpnął. Ty, Wojtas, wstawaj, coś mi się stało. Pamiętam, że się obudziłem i tak w ogóle mówię, co się, zjarałem się za bardzo? Jakieś tak się w ogóle dziwnie czułem. Jakaś taka w ogóle dziwne to było. Pamiętam to strasznie, strasznie dziwne. Jakieś takie, nie wiem, takie w ogóle tak się dziwnie czułem. Tak jak autentycznie wam mówię, tak jakby mnie ktoś obudził. Ty, Wojtas, wstawaj, coś mi się stało. I mówię, co, jakąś jazdę mam? I pamiętam, następnego dnia kolega do mnie zadzwonił, że i takie coś powiedział, o, dobry wujek Matias nie żyje. Mówię, co? A tak, bo tam ktoś tam wiadomości oglądał i poznał go po butach. I poszli do jego ojca, no i faktycznie ich ojciec powiedział, no tak, Piotrek nie żyje. I pamiętam z tym kolegą, jak mówię, w ogóle nie może... Zastrzelili go jeszcze, co? W ogóle jakiś... Nie wiem, do tej pory nie mogę w to uwierzyć. On? Zastrzelony? Nie chcę nikomu wypominać już, naprawdę nie chcę, bo wiem, że nie to, chłopaku, chciałeś zrobić, ale z tą gangsterką, naprawdę. Naprawdę to poszło nie w tą stronę, co powinno. Wiem, że chciałeś co innego zrobić. Nie w tą stronę to poszło. Naprawdę, zastanówcie się, panowie. Kolejny raz was proszę, co wam zależy nagrać coś? Naprawdę, co wam zależy?
To chyba tyle. Nie wiem, czy coś jeszcze mogę. No to chyba tyle, no. Mam nadzieję, że to dotrze. Że po prostu dotrze to do tych osób, do których kieruję to. Mam nadzieję, że naprawdę przemyślicie, bo szkoda, no ja nie wiem. Ja straciłem kolegę, ale polska scena po prostu straciła... No jestem o tym przekonany, że inny byłby hip hop. No byłby, jeżeli on by żył, to dopiąłby swojego. Dopiąłby swego i naprawdę by zrobiłby to, co mówiłem. To, co mówiłem, to, co on mi powiedział. Będę jeździł po wszystkich koncertach i przy ludziach będę wychodził na scenę i wyzywał ich na freestyle. Mówi, bo mam po prostu dosyć. Mówi, chcę, żeby w końcu coś się zmieniło. Mam po prostu, mówi, dosyć, w ogóle wstyd. Wstyd. Mówi, chciałbym posłuchać dobrej muzyki. Nie mogę, bo nie ma, nic nie ma. Mówi, czego mam słuchać? Naprawdę to było jego całe życie, całe życie jego. To był hip hop. I po prostu jak słyszę takie opinie jakieś w ogóle, że on to olał, że gangsterem był, że w ogóle jakieś... Co to w ogóle jest? Nie do wiary, po prostu nie do wiary. Panowie, po raz kolejny proszę was. Był też waszym kolegą, naprawdę, należy mu się coś. A na pewno nie należy mu się taka opinia, jaką ma. Tak jak mówiłem, nie chcę nikomu wypominać, dlaczego tak jest. Jest też to i moja wina, bo powinienem powiedzieć o tym, może inaczej by to wyglądało, jakbym poruszył ten temat dużo wcześniej, ale jest to naprawdę bardzo nie dość, że w ogóle nigdy nie miałem w ogóle... Jak ja miałem to zrobić? Jak ja miałem to zrobić? To chyba tyle, no. Mam nadzieję, że się to zmieni.